Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wodjak i dzisiaj przychodzę do Was dla odmiany ze Stalkerem drugim, a mianowicie z informacjami, które dostaliśmy od twórców Stalkera drugiego, czyli z update'em ich planów na ten rok. Zapraszam serdecznie. Okej, więc o co chodzi? Tym razem odcineczek tutaj, powiedzmy odcinek. Materiał będzie generalnie krótszy, bo ostatni materiał z Kingdom Come Deliverance wyszedł mi bardzo, bardzo długi, ponad czterdzieści minut generalnie materiału, więc pomyślałem sobie, że dla odmiany i dla was, i dla siebie tym razem będzie coś krótszego. Mianowicie wpadłem na taki pomysł porównania informacji, którzy, które twórcy Stalkera dwa nam zostawili, jeżeli chodzi o update'y, jakie szykują dla nas na ten rok. No i tutaj mamy tak naprawdę dwie informacje, bo około cztery miesiące temu pojawiła się taka lista Game Update List Q dwa dwa tysiące dwadzieścia pięć. Z takiego wpisu od twórców gry jako roadmapa na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty. No i to, co bym ja chciał zrobić, to porównać ją sobie z nową listą, która nazywa się Game Update List for Year dwa tysiące dwadzieścia pięć, którą wydali niedawno i która no troszkę się różni od tamtej. I przeczytamy sobie pierwszą, drugą. Ja wam się postaram teraz ją, tą pierwszą przynajmniej wyświetlić na ekranie, za chwilę tą drugą i sobie chwileczkę o tym porozmawiamy. Także zaczynamy, słuchajcie, na pierwszej liście mamy coś takiego. Critical A-Life Fixes, czyli wszelkiego rodzaju poprawki do systemu A-Life, który znajduje się w Stalkerze drugim. Jeżeli nie wiecie, czym jest A-Life, to obejrzyjcie sobie mój ostatni materiał ze Stalkera dwa odnośnie patcha, ostatniego patcha, który mieliśmy. Tam tłumaczę, jak działa A-Life w taki szerszy sposób, ale generalnie jest to system zarządzania życiem w zonie, zarówno mutantami, jak i wszelkimi N P C, którzy po żo-, po zonie się kręcą. Następnie mamy Ongoing Stabilization and Visual Improvements, czyli generalnie dbanie o to, żeby różnego rodzaju improvementy i fiksy, jeżeli chodzi o stabilność i o warstwę wizualną gry, się poprawiały. Następnie mamy Free Lodoczka and Other Blocker Removal. Nie wiem, do czego odnosi się ta lodoczka, ale zakładam, że tutaj blocker removal chodzi o wszelkiego rodzaju usuwanie blokerów, którzy, których gracze dostarczali, że tutaj się winda nie otworzyła, tu się jakieś drzwi nie otwierały, tu N P C nie chciał się pojawić w jakimś miejscu, czyli takie kluczowe fiksy, bym powiedział. Następnie mamy New Controller Ability and Squirrels.
No to taki dziwny punkt, no ale tutaj zakładam, że chodzi o nowe umiejętności kontrolera oraz o, no cóż, wiewiórki. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak tu do tych wiewiórek się odnieść. Myślę, że to jest taki troszkę też forma żartu. No i następnie mamy tutaj niezaznaczone rzeczy bez checka i tutaj jest chociażby Beta Mod S D K Kit. I tutaj mamy tak, Closed Beta with Mod Makers to test the mod kit, Release Beta Mod S D K, Mod Guide, Mod I O and Steam Workshop Integration. No i tutaj zasadniczo obiecywali nam twórcy, że dostaniemy um, Software Development Kit, czyli taki zestaw do tworzenia w tym akurat przypadku modyfikacji do gry Stalker dwa. No i z tego, co rozumiem, to się tutaj wydarzyło, no bo jeżeli wejdziemy gdzieś tam na e, stronę Stalkera dwa, chociażby na Steamie, czy w moim wypadku akurat tutaj na Game Passie, jak to u mnie akurat wyglądało, no to rzeczywiście tamte mody już się pojawiły i możemy mieć dostęp z menu gry po prostu najzwyczajniej w świecie do tych modów. Nie musimy ich sobie już dorzucać z palca, że tak powiem, więc to jak najbardziej się pojawiło. No więc tutaj myślę, że i za chwilę zresztą się dowiemy z drugiej listy, że jeszcze twórcy gdzieś tam dalej planują tą integrację z tym wszystkim. Także myślę, że to dobra informacja. Mody do Stalkera, czy to poprzednich części, czy to do dwójki, są rzeczą kluczową, także myślę, że to jest ważna informacja. E, ważne jest też to, żeby dostęp do tych modów był łatwy, żeby nie trzeba było gdzieś tam manualnie w plikach grzebać, także myślę, że spoko. Następnie mamy A-Life A I Updates, Persistent A-Life Improvements, Smart and Human Smarter Human Combat, Better Cover Flanking, Use Limited Grenades, Mutants Eat Corpses, Mutants React to Threats. Więc generalnie wszelkiego rodzaju update'y do tego systemu A-Life, o którym już wspominałem, ale już troszkę rozszerzające, czyli nie tylko takie krytyczne, kluczowe, jak to było w pierwszym punkcie, ale mamy tutaj troszkę mądrzejszą walkę, jakieś flankowanie, używanie granatów, bardziej logiczne, tak? Chowanie się za osłonami, to, że mutanty będą jadły zwłoki i tak dalej, i tak dalej. I w ostatnim patchu również tutaj część rzeczy się pojawiła, ale jak jeżeli oglądaliście ten mój odcinek z tego patcha lub oglądaliście może u innych twórców jakieś bardziej szczegółowe analizy, to wiecie, że to jeszcze tak nie do końca działa jak powinno. Następnie mamy Mutant Loot. No i tutaj dropy z mutantów. I to już się również pojawiło, no bo w gruncie rzeczy rzeczywiście z tych mutantów już coś nam leci, więc jest jakiś sens zabijania tych mutantów, a niekoniecznie uciekania czy omijania ich, jeżeli nie ma potrzeby.
Shader Compilation Skip, czyli tutaj um, skipowanie tego ekranu ładowania, który widzieliśmy często na początku gry. Od tego już na samym początku praktycznie było modyfikacje. Ja bardzo szybko zacząłem tego używać, bo nawet na moim sprzęcie, który spokojnie sobie ze Stalkerem już w tej chwili daje radę, to i tak ten e, kompilacja shaderów trwała, no skrajnie to chyba kilka minut było, pamiętam po patchu szczególnie. Player Stash Window Increase, czyli tutaj rozszerzenie tego naszego stasha, to też już się pojawiło. Wide Screen Aspect Ratio Support, tutaj akurat nie mogę tego potwierdzić, nie mam szerokiego ekranu, żeby powiedzieć, czy takie ratio się pojawiło, ale zakładam, że jest to, no, no ja bym powiedział pomniejsza zmiana, no ale jeżeli ktoś ma szeroki ekran, no to dla niego pewnie ważna, tak? Two New Weapons i tutaj zasadniczo dwie bronie się pojawiły i o tym też robiłem osobny materiał. Jedna z tych broni ma nawet wersję unikatową i poradnik możecie znaleźć na moim kanale, ale o samych broniach również rozmawialiśmy sobie w materiale z patcha poprzedniego, który wychodził, ostatniego nagrywanego na kanale. Further, further stabilization, optimization and anomalies fixing. No to zasadniczo taki punkt o niczym, nie? Dalsza optymalizacja, naprawianie anomalii, czyli bugów w tym wypadku, heheszki, no i generalnie dbanie o to, żeby gra była stabilniejsza i płynniejsza. I tutaj dodatkowo mamy dorzucony taki punkt Also Stalker Original Trilogy Next Gen Update. To nie dotyczy Stalkera dwójki, to jest bardziej to, nad czym może skupia się zespół między innymi, czyli wyszła ta oryginalna trylogia na Next Geny, na chyba Switcha bodajże, o ile się nie mylę, oczywiście na P C. No i tutaj zakładam, że ten Next Gen Update, no to właśnie miał poprawiać to na Next Genach, ale to jest materiał o Stalkerze dwójce, a nie o poprzednich trzech, trzech częściach trylogii Stalkera. No i teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do tego, co otrzymaliśmy kilka dni temu od twórców. I tutaj mamy Game Update List for Year dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli już nie nazywają, mimo że artykuł gdzieś tam wy-, wypuszczony na ich stronie nazywa się rzeczywiście, że to jest update na Q trzy, Q cztery. Q trzy to jeżeli nie powiedziałem, może powinienem, Q dwa, Q trzy, Q cztery to są kwartały, tak? Drugi, trzeci kwartał, czwarty kwartał i tak dalej. Więc tutaj już ta lista nie nazywa się Q trzy, Q cztery, czyli no może to też by było nietrafione, no bo Q trzy już tak naprawdę jesteśmy, tak? A, no tak, no jesteśmy. Za chwilę w sumie bardziej będziemy wchodzić w Q cztery, bym powiedział. Więc tutaj jest po prostu powiedziane, że to jest lista update'ów na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. I tutaj mamy engine od początku. Engine Update to Unreal Engine pięć pięć cztery for Optima-, Optimization. W ogóle tutaj zauważyłem, że jak są cyferki, to bardzo łatwo im przychodzi przełączanie się na polski. O, nieważne. W tej chwili, e, Unreal Engine to jest chyba pięć jeden, o ile się nie mylę, no bynajmniej starsza wersja, natomiast nie jest to również Tutaj wymieniona ta pięć pięć cztery to nie jest również chyba najnowsza, bo najnowsza chyba to jest pięć sześć. Aczkolwiek dużo ludzi tutaj zarzucało, że bardzo dużo problemów z grą, jakie są, jest właśnie przez tą wersję Unreal Engine. Że gdyby twórcy jednak szybciej postawili na tą zmianę, na update tego Unreal Engine'u, no to wielu problemów byśmy uniknęli. No zobaczymy, czy to rzeczywiście jest prawda, czy ta optymalizacja się zmieni zarówno na P C, jak i na konsolach. No, czas pokaże. Następnie mamy Various Night Vision Devices, czyli zasadniczo, no i pod spodem może to przeczytam w sumie, wiecie, razem te trzy punkty. Następnie mamy Binoculars, A-Life Updates, More A-Life Zone, Various Technical Improvements and Updates, N P Cs can't see in the dark as good as before, N P C Combat Updates and Mutants Combat and Balance Updates. Czyli zasadniczo, słuchajcie, mamy tak, mamy różne urządzenia dotyczące Night Vision, czyli tej nocnej wizji, e, czyli typu, słuchajcie, gogle do widzenia w nocy i tak dalej, i tak dalej, przypuszczam odpowiednie celowniki do broni specjalne i tak dalej, i tak dalej. Mamy um, binoculars, czyli lornetkę. Bardzo dużo osób o tym mówiło, zaraz sobie o tym opowiemy. No i dlaczego to przeczytałem razem z tym A-Life Updates? No bo tutaj się pojawia taki punkt, że N P C nie mają już tak dobrze widzieć w nocy jak do tej pory, szczególnie bez tych tutaj noktowizji. Dlaczego to jest takie ważne? No bo generalnie N P C mieli wallhacka i mieli generalnie, no celowali do nas w środku nocy, mogliśmy gdzieś tam kucać za drzewem w pełnej ciemności, a N P C po prostu potrafili strzelać jak w środek tarczy, jakby był środek dnia i otwarta przestrzeń. Było to skrajnie irytujące, mam nadzieję, że twórcy rzeczywiście to poprawią. Tutaj dużo osób o tym wspominało, o tej nocnej wizji, o tej noktowizji i tak dalej, ale bardzo dużo osób, ja zresztą też, wspominało o lornetce. I dlaczego lornetka do tej pory tyle osób o tym wspominało, ale dlaczego też była bez sensu? Tyle osób o tym wspominało, bo ona była kluczowym elementem w ogóle trylogii Stalkera, poprzednich części Stalkera. Dzięki lornetce mogliśmy z daleka widzieć, do jakiej frakcji ktoś należy, mogliśmy generalnie dużo rzeczy w zonie obserwować. No to była moim przynajmniej zdaniem kultowa, kultowy przedmiot w Stalkerze. Go zabrakło w Stalkerze dwójce. Zabrakło go prawdopodobnie nie bez powodu. Zabrakło go dlatego, że po prostu przed ostatnimi fixami, i zresztą nadal tak trochę jest, że ta długość, to jak daleko widzimy generalnie, ten nasz zasięg renderowania i wzroku w grze, renderowania powiedzmy, bo wzroku nie, renderowania w grze jest bardzo ograniczony. Czy to przez silnik gry, czy to przez optymalizację, czy to przez inne problemy, z którymi twórcy mieli, no nie potrafili sobie na razie poradzić. No to ten zasięg jest bardzo ograniczony, o tym też dużo osób mówiło.
No i w gruncie rzeczy właśnie ta lornetka byłaby trochę bez sensu, no bo przy tamtych, nie wiem, stu czy stu pięćdziesięciu metrach, nie wiem na ile teraz, już nie pamiętam na ile zwiększyła się ta bańka, że tak powiem, naszej widoczności w ostatnim patchu, no to ta lornetka była po prostu troszkę bez sensu, no bo i tak nie moglibyśmy na dalekie dystanse tutaj patrzeć. Mam nadzieję, że tutaj wprowadzenie tej lornetki oznacza również to, że chociażby jak wejdziemy na taką, nie wiem, wieżę obserwacyjną albo inny wysoki punkt, to będziemy mogli rzeczywiście z daleka tutaj oglądać zonę i jej poczynania i przy okazji ten A-Life tutaj będzie z tym powiązany, czyli zwiększą ten dystans, mam nadzieję, i ta zona po prostu będzie troszkę żywsza, bo teraz jest żywsza, powiedzmy, chociaż według mnie nie do końca, ale jednak dookoła nas, natomiast już w dalszych odległościach te wszystkie rzeczy dzieją się po cichu, ale według mnie i tak to jeszcze nie do końca działa. Następnie mamy New Anomalies i mam nadzieję, że to nie jest żart od twórców, że anomalie w znaczeniu bugi, tylko rzeczywiście nowe anomalie, tak? No i tutaj troszkę mi brakuje zapisu, że również nowe artefakty, jeżeli nowe anomalie, ale liczę na to, że te punkty są powiązane, tylko akurat tutaj tego jawnie twórcy nie napisali. New Missions from Old and New Friends, czyli zasadniczo nowe misje z od starych jak i nowych przyjaciół. Tutaj mam nadzieję, że rzeczywiście przynajmniej mi troszkę brakowało takich misji pobocznych, ale jakichś takich logicznych, czyli niepowtarzalnych misji w stylu idź tutaj, przynieś mi ten artefakt, idź tutaj, przynieś mi, nie wiem, jakąś broń, czy zabij jakiegoś tam jelenia w lesie i tak dalej. Mam nadzieję, że to będą lepsze misje poboczne, bardziej rozbudowane, tutaj z pełnym voice actingiem. No i oczywiście nie ukrywam, że mam nadzieję, że pojawią się postacie chociażby z może poprzednich części, które były nie wprost w grze wspomniane, ale jednak w dwójce się nie pojawiały. Kto wie. New Weather Scenario, czyli zasadniczo nowe, nowy scenariusz pogodowy, czyli no rozumiałbym to jako po prostu nowy efekt pogodowy, tak? Master Difficulty Preset. To jest dosyć ciekawe, bo Master Difficulty Preset w moim rozumieniu oznacza po prostu jakiś nowy rodzaj poziomu trudności, tak? Master Difficulty. Tak, tak, tak bym obstawiał. Dużo osób tutaj mówiło, że chciałoby jeszcze wyższy poziom trudności w Stalkerze, szczególnie gdzieś tam weteranów serii, więc kto wie, może właśnie coś takiego się pojawi ze specjalnymi zasadami, może jakiś tryb hardcore, no nie wiem, zobaczymy. Extended Day-Night Cycle, czyli tutaj wydłużony cykl dnia i nocy, bardzo dobrze, bo według mnie był za krótki. Ja osobiście tutaj nawet szukałem i wgrywałem sobie moda na to, żeby te noce były krótsze, a dnie były dłuższe. Tutaj myślę, że to już jest według upodobania, no ale jak na moje aktywności chodzenia po zonie, to zdecydowanie tego dnia mi często brakowało, mimo że wschody i zachody słońca w zonie były naprawdę no, wizualnie widowiskowe.
Następnie mamy Stashes Loot Rework, czyli zasadniczo wszelki rework, czyli um, działanie tutaj nad, um, praca nad z schowkami i nad tym, co się znajduje w schowkach. Według mnie jest to konieczne. Słuchajcie, schowki, no nie wiem, jakie jest wasze zdanie, z chęcią go wysłucham, dajcie znać w komentarzach, ale według mnie schowki były w znacznym stopniu useless po prostu w Stalkerze drugim. To znaczy, no, no coś tam było w tych schowkach, ale naprawdę no mi z czasem już się nawet nie chciało ich szukać. Bo jeżeli znowu miałem wyjąć energetyka, chleb, kiełbasę i bandaż, w których w pewnym momencie gry miałem dziesiątki, a później nawet i setki w moim jakby głównym staszu, no to to było bez sensu. Mam nadzieję, że to poprawią, mam nadzieję, że będzie większy sens szukania tych staszy, mam nadzieję, że w tych staszach w, znajdzie się, w tych schowkach znajdzie się jakieś więcej unikatowych broni, może niektóre bronie będziemy mogli uzyskać z większej ilości po prostu tych miejsc, a nie z jednego konkretnego w grze i tyle. Może detektory na przykład będziemy mogli znaleźć, bo w tej chwili miejsc, w których możemy znaleźć detektory, jest no, na palcach jednej ręki tak naprawdę można policzyć, nie licząc oczywiście zupełnie pierwszego detektora, który no, po co go mieć w kilku tak naprawdę sztukach, tak? A reszty z kolei jest bardzo mało w grze. Więc mam nadzieję, że to się zmieni. Stamina and Energy Drinks Rework. Aha, no jeszcze odnośnie staszów, mam nadzieję, że tutaj ten system ich znikania też będzie lepszy, no bo ja rozumiem tutaj, że jeżeli przeszukaliśmy już jakiś schowek i później znaleźliśmy P D A, no to wyświetla nam się to na mapie, może jakiś cel w tym twórcy mieli, no ale generalnie no raczej nasz, nasza główna postać, nasza postać w grze, no raczej wie, że już przeszukała ten schowek, no to po co on się pojawia na tej mapie? No i tak samo mam nadzieję, że nie będzie takich akcji, że jeżeli znajdziemy jakiś schowek wcześniej, to nie możemy go przeszukać albo będzie pusty tylko dlatego, że nie mamy odpowiedniego wpisu w P D A. Stamina and Energy Drinks Rework. No tutaj to rozumiem, że to jest jakiś praca nad tym, jak ma działać stamina i energy drinki. No rzeczywiście trochę ta stamina, nie wiem, na tym bieganiu bardzo szybko się drylowała, bardzo szybko znikała, te energy drinki. Z jednej strony było ich ciągle mało, z drugiej strony już później mi się nawet nie chciało ich pić, bo co chwilę bym latał tak naprawdę z puszką w ręce, więc zobaczymy, co tam twórcy wymyślą. Immersive Display Mode, tutaj rozumiem, że prawdopodobnie dodadzą jakiś sposób na to, żeby po prostu usunąć sobie cały U I z ekranu i żeby było jak najbardziej imersywnie. Nasza gra wyglądała jak najbardziej imersywnie.
żeby może nie pokazywało, gdzie jesteśmy na mapie, tylko trzeba było samemu gdzieś tam to sobie określać, tą naszą pozycję na podstawie tego, co widzimy dookoła siebie. Trochę takie rzeczy, które też wprowadziło Kingdom Come Deliverance dwa w swoim ostatnim, znaczy nie w ostatnim, ale w jednym z ostatnich patchy odnośnie tego hardcore mode'a, który dodali. Player Equipment U I Update. Um, no tutaj rozumiem, że to jakiś, nie wiem, w sumie, nie wiem w sumie, jak to do końca odczytać, no jakiś update mm, sprzętu gracza, nie wiem, może to, jak wyświetlają się statystyki, bo na to sporo osób też narzekało, że ciężko jest porównać w sumie broń, ciężko jest porównać amunicję, zdecydować się na to, jaki chociażby na przykład karabin wybrać, bo po statystykach na przykład wielkiej różnicy nie widać, ale różnica jest. Mm, są kanały na YouTubie, gdzie ludzie robili bardzo głęboką analizę na podstawie statystyk wewnątrz plików gry, których nie widać normalnie w grze tych statystyk, i tam rzeczywiście dopiero było widać, czym te bronie się różnią, więc może tutaj też dostaniemy jakiś taki bardziej zaawansowany U I do tego naszego wyposażenia gracza. More U I Updates and Improvements, czyli taki punkt o niczym, z tego co rozumiem, czyli po prostu do naszego U I-a w grze ogólnie, e, czyli to, co się nam wyświetla na ekranie, różnego rodzaju upgrade'y i poprawki. Local Save Backup Restoration. Mm, tutaj to jest taki ciekawy punkt, bo generalnie też na stronie um, twórcy, na, twórcy Stalkera dwa na swojej stronie w newsach opublikowali taki news, jak możemy sobie wyciągnąć nasze save'y lokalne w zależności od tego, na jakiej platformie mamy Stalkera dwa, jakie możemy zbackupować i jakie możemy odtworzyć. Więc zakładam, że możliwe, że to po prostu dotyczy tego, a może to jest bardziej rozbudowany punkt i twórcy tutaj po prostu dodadzą jakąś możliwość, nie wiem, jednym kliknięciem zrobienia i wczytania sobie takiego zipa z save'ami. No ciężko powiedzieć. Ja na czasie chciałbym w ogóle kupić sobie Stalkera dwa na Steamie, bo ja grałem na Game Passie w niego i chciałbym sobie w ogóle wtedy przetestować, jak wygląda i czy jest możliwe przeniesienie z Game Passa save'ów do Steama. Także zobaczymy, może dam wam znać w przyszłości, jak już to mi się uda zrobić. Further Optimization and Anomalies Fixing. Tutaj znowu anomalies w kontekście e, bugów, czyli dalsza optymalizacja i fiksowanie bugów. No i tutaj mamy odnośnie moddingu Zone Kit Phase one to Phase two, czyli zakładam, że teraz jesteśmy w tej fazie pierwszej, a to jest przejście do fazy drugiej, czyli mamy Audio Modding, Narrative Tools, Improved compatibility of various mods that interacts with common game systems, enhanced blueprints modification support i technical improvements and optimization. Czyli z tego, co rozumiem, po prostu dalszy rozwój tego modkita, którego oferują dla twórców, tak żeby można było tworzyć sobie bardziej imersyjne chociażby questy, historyjki, narra- różne toole do narracji, więc przypuszczam zarówno do animacji, jak i tutaj podali do tego audio modding, czyli do nagrywania głosów, muzyki i tak dalej. No generalnie ja nie jestem moderem, zakładam, że większość z Was pewnie też nie, aczkolwiek bardzo się cieszę z tego za każdym razem, jak twórcy czy Stalkera dwa, czy ogólnie jakiejkolwiek gry udostępniają, poszerzają możliwości swojego modkita do gry, no bo mody naprawdę dużo fajnych rzeczy potrafią przynieść patch Anomaly do chociażby trylogii Stalkera. Discord Holiday Event to taki trochę enigmatyczny punkt, no bo jest to jakiś event wakacyjny lub event holiday, czyli no w zależności od świąt, bo to może być na wakacje, może, mogą tutaj mieć na myśli wakacje, ale mogą też bardziej, myślę, to bym stawiał, mieć na myśli różnego rodzaju święta, że po prostu będą różne eventy organizowane na Discordzie. Jestem ciekaw, z czym te eventy będą się wiązały. Nie zakładam, że będą ściśle połączone z samą grą jakoś imersyjnie, imersywnie, imersywnie? Imersywnie chyba, co? Um, połączone. Bardziej bym stawiał, że to może będą bardziej jakieś konkursy na screeny, na gameplaye, na tego typu rzeczy, może na mody. No i zobaczymy, może nie wiem, twórcy będą później jakoś upamiętnieni w kolejnych patchach. No zobaczymy, co tam to przyszłość nam przyniesie, bo nic więcej nie napisali. I mamy również also, tak jak w poprzednim ogłoszeniu, More Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition Improvements, Release of Stalker two Heart of Chornobyl on P S five and P S five Pro, czyli zasadniczo dalsze improvementy, dalsze poprawki do tej wypuszczonej trylogii Legend Zony Enhanced Edition, o której również było w poprzedniej notatce, jak i wypuszczenie Stalkera dwa w końcu na P S pięć i P S pięć Pro. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że to wypuszczenie na P S pięć Pro już będzie na tym nowym Unreal Engine, no bo wtedy będziemy mogli sobie porównać rzeczywiście, jak to wszystko chodzi. No i słuchajcie, to by było na tyle. <laughs> Um, tak krótko, bardzo bym chciał poznać, jakie są wasze przemyślenia, jeżeli chodzi o te listy. Czy rzeczywiście oczekujecie, że dużo się zmieni? No ale też no, trzeba powiedzieć, że jednocześnie opublikowanie tych list daje nam odpowiedź na to, czy możemy się w tym roku spodziewać D L C. No wszystko wskazuje na to, że nie, no bo o D L C tutaj mowy w ogóle nie było w tych notatkach i w tych newsach. Były dalsze improvementy do gry. Co więcej, jeżeli tak naprawdę porównać sobie tą pierwszą i tą drugą listę, no to na tej pierwszej liście znalazły się takie wiecie, fizyczne, namacalne rzeczy, które trafią do gry typu właśnie ten loot z mutantów, typu te dwie nowe bronie. Mało, bo mało, ale jednak tutaj w gruncie rzeczy znalazły się, no można powiedzieć, też dwie rzeczy, czyli lornetki oraz noktowizja, aczkolwiek spodziewałbym się trochę więcej od takiej notatki. Nie wiem, no rozumiem, bardziej bym to rozumiał w ten sposób, że tutaj ten druga notatka, czyli ta druga połowa dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub tudzież powiedzmy sobie szczerze czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku oznacza bardziej to, że bardziej pracują nad stabilnością po prostu samej gry, nad optymalizacją, nad U I-em niż nad contentem. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że to im się uda jak najszybciej i dzięki temu rok dwa tysiące dwudziesty szósty to już będą ogłoszenia bardziej kontentowe, bardziej dotyczące D L C, bardzo bym chciał tego, oraz że dzięki tym wszystkim rzeczom wypuszczonym do modkita i udostępnionym właśnie moderom, no to zobaczymy też coraz więcej, coraz fajniejszych modów do Stalkera dwa, może także modów narracyjnych z nowymi questami, z nowymi postaciami i tak dalej, i tak dalej. Fajnie by to było zobaczyć. Też scena moderska na początku, kiedy wyszedł Stalker dwa, e, jasno powiedziała, że nie będą du-, dużo, dużo jakby ludzi, którzy wydawało, którzy wydawali duże, fajne mody do trylogii Stalkera, powiedziało, że nie będą modować ani przenosić swoich modów na Stalkera dwa, dopóki twórcy sami nie naprawią swojej gry. Czyli nie będą robili tutaj roboty, którą powinni zrobić twórcy Stalkera dwa. Myślę, że to jest no, całkiem dobre podejście, szczere, otwarte, mm, no i przede wszystkim sprawiedliwe. No bo rzeczywiście to nie jest robota dla moderów, żeby fiksować grę, tylko w pierwszej kolejności dla twórców, a moderzy powinni się tutaj skupić nad takim creme de la creme, przynajmniej moim zdaniem, i dodawaniem rzeczy, których twórcy może stwierdzą, że na przykład nie widzą swojej wizji gry, ale jakaś tam część graczy chciałaby zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc to by było, słuchajcie, na tyle. Podsumowując, możemy się spodziewać dalszych poprawek i dalszych prac nad Stalkerem dwa. Możemy się spodziewać części rzeczy, małej części rzeczy, nie ukrywajmy, którą gracze chcieli zobaczyć, czyli tej noktowizji i lornetek, lornetki, lornetek, lornetki raczej. Natomiast mm, nie możemy raczej spodziewać się już w tym roku D L C. No i tyle. Nie przedłużajmy. Mówił dla Was Wodjak. Dajcie znać, czy taka forma materiału Wam się podoba, czy wolicie może dłuższe formy, tak jak ostatnio z mm, Kingdom Come Deliverance dwa, chociaż też teraz wcale tak bardzo krótko, słuchajcie, nie wyszło, bo ponad dwadzieścia minut. Także mówił dla Was Wodjak. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć jeszcze na moim kanale, jakie materiały i czy ten materiał Wam się rzecz jasna podobał. A tymczasem do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.